Jeżeli ty się zatrzymasz, może ten człowiek żyć. Jeżeli ty podejdziesz, może ktoś żyć. Jeżeli podasz rękę temu, który jest w potrzebie, może się okazać, że uratowałeś mu życie. To jest Boże miłosierdzie. Boże miłosierdzie nie polega na tym, że my staniemy i wzniesiemy ręce, chociaż to jest ważne, bo kiedy wznosimy ręce do Pana, kiedy Mu się poddajemy, przychodzi właśnie naprawdę Boże przejrzenie, przychodzi właśnie to, że Bóg chce nas napełniać, bo to podnoszenie rąk, moim zdaniem, jestem wojskowym, to wiem, jest takie coś jak poddanie się. To jest oznaka, to jest symbol. Poddaję się. Chcę, a jednocześnie chcę od Ciebie coś wziąć. Ale nic to nie znaczy bez tego, że jeżeli moje serce nie będzie pełne Bożego miłosierdzia. Ja wam kiedyś opowiadam taką historię, jak kiedyś w Olszynie prowadziłem uwielbienie. I był taki niesamowity naprawdę czas. Ludzie śpiewali, ludzie uwielbiali Boga. I było wszystko super. Taka radosna pieśń, wszyscy się cieszyli, uwielbiali Pana. I zobaczyłem pewną osobę, która stała gdzieś dalej i płakała. I wiecie co? I wszyscy się cieszyli. Chwała Panu. Ten człowiek ma problem, to jest jego problem. To jest jego problem. Ale co było ciekawego? Ktoś, kto ma wyczulone serce. Wiecie, w pewnym momencie pewien brat wstał, podszedł do tej osoby, objął ją i płakali razem. I płakali razem. A później, wiecie co, po paru minutach razem uwielbiali Boga, śmiejąc się i ciesząc. To jest niesamowite. To jest właśnie ta czułość Bożego serca. Że kiedy stoisz, to już tylko jesteś, wiecie, ja zawsze to teraz mówię, to jesteś tylko ty i Bóg. Amen. Ale kiedy Bóg przemawia do twojego serca, to go słuchaj. On ci powie, co masz robić. On ci powie, podejdź do tego brata. A tamta siostra jest w potrzebie. A ten potrzebuje to. Wiecie, kiedy będziemy tak wyczuleni na Boży głos, to naprawdę wielkie rzeczy będą się działy. Kościół będzie rósł. Kościół będzie silny i mocny. Nie będzie słaby, ale będzie silny i mocny. Jeżeli nasze serce właśnie będzie przepełniało Boże miłosierdzie. A więc Bóg się pochyla, chce się pochylić nad tobą dzisiaj. Chce po prostu opatrzyć twoje serce. On czuje właśnie twoje potrzeby, twoje pragnienie. On chce uwolnić nas właśnie usunąć te wszystkie ciernie, zniewolenia, problemów, troski, kłopotów.
Kochani, Pan Jezus Chrystus przez tę przypowieść uczy nas czegoś bardzo, bardzo ważnego. Ta przypowieść nie na darmo została zapisana dla wszystkich pokoleń. Ona została zapisana po to, byśmy się uczyli tego. Byśmy wzięli właśnie to od Pana Jezusa. Abyśmy nauczyli się, że Bogu bardziej podoba się twoje serce niż twoja postawa zewnętrzna. Postawę zewnętrzną, pamiętajcie, że postawą zewnętrzną możemy oszukiwać innych ludzi. Możemy oszukać innych ludzi, ale postawą serca nigdy nie oszukasz. Pamiętajmy o tym. Ewangelia Mateusza, 12 rozdział, 7 werset mówi tak. I gdybyście byli zrozumieli, co to jest miłosierdzia chcę, a nie ofiary, nie potępialibyście niewinnych. Ale ten sam fragment tylko. Miłosierdzia chcę, a nie ofiary. A więc chcę, żeby twoje serce było czułe, żeby twoje serce było wyczulone na głos, na potrzebę innych. To dla Boga jest bardziej cenne, niż byś, nie wiem, jaką ofiarę tu składał. Mógłbyś oddać swoją pensję miesięczną, roczną czy dziesięcioletnią. To jeżeli nie będzie twoje serce miłosierne, to na nic twoja ofiara. To nie podoba się Bogu. To może się spodobać, wiecie, ludziom i może się przydać na pewne sprawy, tak. Ale to przed Bogiem nie ma żadnego znaczenia. Nie ma żadnego znaczenia. Bo Boże Słowo mówi, miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Bo gdybyśmy się tym kierowali, to naprawdę wielu ludzi zostałoby podniesionych. Wielu ludzi zostałoby wzmocnionych. Wielu ludzi by żyło. Gdybyśmy właśnie w ten sposób pokierowani byli. Werset 35. Wracamy jeszcze raz do Ewangelii Łukasza. Werset 35. Nazajutrz dobył 2 denary, dał je gospodarzowi i rzekł: opiekuj się nim, a co wydasz ponadto, to ja w drodze powrotnej oddam ci. A więc zobaczcie, że ten Samarytanin nie tylko, że mu pomógł, to on jeszcze poniósł koszty tego. On jeszcze poniósł koszty i mało tego, i powiedział, że jeżeli poniesiesz jeszcze większe koszty, oddał je pod opiekę komuś, tego człowieka oddał, i jeszcze powiedział, jeżeli poniesiesz koszty, ja ci to zwrócę. Zobaczcie, Pan Jezus Chrystus w jaki sposób cudowny nas uczy jednej rzeczy. Jeżeli ty pomagasz innym, jeżeli ty nawet ponosisz z tego tytułu jakieś koszty, to Bóg to widzi i mało tego, wynagrodzi ci to. Odda ci.
Ale jeżeli będziesz myślał takie coś, aha, pomogę temu, bo Pan mi da, to powiem ci szczerze, na pewno nie dostaniesz. Bo też postawa naszego myślenia i postawa, przepraszam, naszego serca też ma wielką taką sprawę przed Bogiem. Ale jeżeli robisz to bezinteresownie, to jest zapłata w niebie. Bóg nie zostawi cię bez zapłaty. Zobaczcie, jak cudowny fragment, który mówi właśnie o tym, że Bóg odda ci to. Bóg ci odda. On, wiecie, Pan Jezus nie jest dłużnikiem. Pan Jezus nic nie jest dłużny człowiekowi. Powiedzcie mi, co Pan Jezus dłużny jest człowiekowi? To my jako ludzie jesteśmy dłużni Jemu. Ale Pan Jezus nie jest dłużny nic człowiekowi. I zawsze, jeżeli pomagamy innym, to jest taki dług, ale Pan Jezus go szybko spłaca. Pan Jezus go w cudowny sposób spłaca, nie zostawia cię bez środków. Odda. To, co wydałeś, to jakie koszty poniosłeś, odda ci to. I werset 36 i 37. Pierwszy werset to jest takie pytanie. Czy jesteśmy bliźnimi? I kogo jesteśmy bliźnimi? Czy tak naprawdę możesz się nazwać, że jesteś bliźnim drugiego człowieka? Tak zanalizuj, przeanalizuj swoje serce i zobacz, czy jesteś bliźnim drugiego człowieka. Bo jak sobie tą analizę zrobiłem, to powiem wam szczerze, że marnie nieraz wyszedłem. Ale uczę się. Ale chcę się uczyć. Chcę się uczyć być właśnie bliźnim dla drugiego człowieka. Nieważne jest, nie zastanawia mnie to, czy ten człowiek próbuje mnie oszukać, czy nie. To jak mnie oszuka, to on zna z tego relację. Ale jeżeli się okaże, że ja nie zrobię czegoś, a powinienem coś zrobić, to ja będę miał problem. Tak więc wolę nie mieć problemu. Wolę zostać oszukany, niż żebym ja nie wykonał czegoś, co Bóg chce ode mnie. A więc to jest pytanie. I ostatnia sprawa, to jest werset 37. A on rzekł, ten, który się ulitował nad nim, rzekł mu Jezus, idź i ty czyń podobnie. I to jest ostatnia sprawa. Czyń. Czyń tak, jak ten człowiek postąpił. Pamiętacie, zawsze mówimy, że wiara to jest czynna, nie bierna, prawda? Nie tylko, że my znamy ten fragment, no bo kto tego fragmentu nie zna? Każdy z nas zna ten fragment. Nawet na pamięć może cytować. Ale to jest tylko coś biernego. Ale jeżeli chodzi o czynność, czy my wykonujemy to wszystko? I to jest pytanie. To jest pytanie, z którym chcę cię dzisiaj zostawić. Ale jeżeli twoje serce jest dzisiaj zranione, twoje serce krwawi, To, o czym czytaliśmy, jesteś poraniony, masz problem. To jest Jezus Chrystus, który widzi to wszystko. Nie umiesz mówić, bo twoje usta z bólu, z tego problemu, z tej troski milczą. To otwórz swoje serce przed Panem. Wiecie, ja nie chcę robić wyzwania. Bo zawsze to jest takie wyzwanie. Wiesz, powiem wam szczerze, nieraz jest coś takiego, że kiedy jest tak ważne wezwanie, to nasze serce czegoś pragnie, a nasze ciało zupełnie przeciwnie temu. I nie musisz mi pokazywać tego, że chcesz wyjść i się modlić. Ale stań przed Bogiem. Pan Jezus Chrystus jest wierny i może opatrzyć twoje rany. Może na dzień